Często mówi się, że między bliźniakami istnieje niewidzialna nić, wyjątkowa metafizyczna więź, której nie da się racjonalnie wyjaśnić, choć naukowcy twierdzą, że to mrzonka. Ta historia, która wydarzyła się w dwa tysiące osiemnastym roku, jest najlepszym dowodem na to, że cuda się zdarzają, a to, co ludzie mówią o rodzeństwie bliźniaczym, może być prawdą. Pragnę wam dziś przedstawić dwóch uroczych chłopców, Dylana i Daniela, a oto ich historia. Kiedy Hanna i jej mąż dowiedzieli się, że spodziewają się bliźniąt, para skakała z radości i niemal natychmiast rozpoczęła przygotowania na ich przybycie z nadzieją, że pojawią się na świecie o czasie, ale niestety los miał wobec nich inne plany. Chociaż ciąża Hany przebiegała prawidłowo, któregoś październikowego dnia dwudziestoośmioletnia kobieta nagle zaczęła rodzić. Młoda mama była przerażona, bo było jeszcze stanowczo za wcześnie na powitanie maluszków. Był to zaledwie dwudziesty piąty tydzień ciąży. Jej mąż nie wahał się jednak ani przez chwilę i natychmiast zawiózł ją do szpitala, gdzie cały szpitalny zespół przez dwa dni próbował powstrzymać skurcze, choć ich wysiłki szły na marne. Lekarze zdecydowali w końcu, że nie mogą już dłużej czekać i konieczne jest przeprowadzenie operacji. Od tej pory jej mąż nawet na chwilę nie ruszył się ze szpitala. Wspierał żonę najlepiej jak potrafił, a już wkrótce urodziła się dwójka ich pięknych dzieci. Dylan ważył całe dziewięćset gram. To niewiele, ale Daniel był jeszcze mniejszy i ważył tylko siedemset gram. Lekarze codziennie dodawali im otuchy, powtarzali, żeby nie tracili nadziei i wiary w swoje maluszki, by codziennie mówili im, jak bardzo ich kochają, ale choć Dylan szybko przybierał na wadze i w pełni wyzdrowiał w ciągu zaledwie jednego miesiąca, Daniel był tak mały i słaby, że lekarze nie dawali mu niemal żadnych szans na przeżycie. Wkrótce Dylan dostał wypis ze szpitala i wrócił do domu, a jego młodszy brat Daniel, choć spędził na oddziale w inkubatorze już ponad dwa miesiące, nadal nie był w stanie samodzielnie oddychać. Szanse, że ich synek przeżyje, były niewielkie, ale jego dzielna rodzina wciąż odganiała od siebie najstraszniejsze myśli i pomimo tego, że Hanna i jej mąż oprócz bliźniaków mieli jeszcze troje starszych dzieci, a ich dom był oddalony od szpitala aż o sześćdziesiąt kilometrów, to Hanna praktycznie nie opuszczała oddziału noworodków. Rodzice nie zamierzali się poddać, aż do przełomowego momentu, kiedy lekarze przyszli do nich z wiadomością, I rozwiali ich wszelkie nadzieje. Pamiętam, że przyszłam do szpitala jak co dzień, ale tego dnia personel zachowywał się jakoś dziwnie, a przynajmniej tak mi się wtedy wydawało. Poproszono mnie, żebym poszła prosto do gabinetu ordynatora, a kiedy weszłam do niego i usłyszałam, co ma do powiedzenia, nogi się pode mną ugięły, przypomina sobie Hanna. Cichym głosem poradził rodzicom pożegnać się z Danielem, bo według niego nie było szans na poprawę jego stanu zdrowia. Chłopiec mógł nie przeżyć kolejnej nocy. Mimo wszystko zrozpaczeni rodzice nie przestali rozmyślać, co jeszcze mogą zrobić, by uratować swoją małą kruszynkę. Następnego dnia przyprowadzili do Daniela Dylana, który miał więcej szczęścia, aby symbolicznie pożegnał się ze swoim młodszym bratem. W tym celu rodzice położyli obu chłopców obok siebie w inkubatorze, tak aby po raz ostatni mogli się nawzajem poczuć, a przynajmniej wszyscy myśleli, że tak właśnie będzie, ale wtedy jeszcze nikt nawet sobie nie wyobrażał, co stanie się dosłownie chwilę później. Starszy brat Daniela, Dylan, obrócił się w stronę swojego umierającego brata bliźniaka i objął go małym ramieniem. Trwali tak w uścisku około pięciu minut, ale później okazało się, że było to decydujące, ratujące życie pięć minut, które wystarczyło, by stan małego Daniela niemal natychmiast się poprawił. Trudno w to uwierzyć, ale jego wyniki były lepsze już tego samego dnia. W ciągu zaledwie kilku godzin lekarze przestali jak dotąd dostarczać Danielowi stu procent tlenu do płuc i zredukowali go do pięćdziesięciu procent, co dało jego rodzicom nowe nadzieje, ale ich radość nie trwała długo. Już następnego dnia dostali ze szpitala telefon z informacją, że stan ich dziecka przez noc uległ pogorszeniu, ale tym razem jego rodzice już dobrze wiedzieli, co należy robić. Hanna i jej mąż ponownie wzięli Dylana ze sobą do szpitala, a jak tylko dotarli na miejsce, położyli go obok brata w inkubatorze i ku zdziwieniu wszystkich stan Daniela jeszcze raz natychmiast się polepszył. Oczywiście nikt nie mógł oficjalnie stwierdzić, że to Dylan pomógł jego młodszemu bratu, ale nikt też nie mógł wykluczyć, że dziecko wyzdrowiało dzięki temu, że braciszek w tak uroczy sposób okazał mu swoje przywiązanie i miłość. Lekarze kompletnie się nie spodziewali, że chłopiec wyzdrowieje, dlatego nazwali ten incydent po prostu cudem. Po zaledwie pięciu dniach takich wizyt Daniela odłączono od respiratora, bo był już w stanie całkowicie samodzielnie oddychać.
Historię tych dwoje opowiedziano w brytyjskiej telewizji, gdzie wypowiadali się naukowcy i opowiadali o tym, że bliźnięta, zwłaszcza urodzone przedwcześnie, zawsze powinny być razem. I choć nie ma na to twardych naukowych dowodów, że to pomaga, to na przykładzie Dylana i Daniela widać jak na dłoni, że magiczne związki między bliźniakami istnieją i są naprawdę silne. Tęgie głowy z całego świata rozkładają ręce, mówiąc, że wciąż jest wiele rzeczy, których nie da się racjonalnie wytłumaczyć, o których nie wiemy i jeszcze długo się nie dowiemy. Dlatego obok nauki istnieje jeszcze coś, co nazywamy wiarą. Jak myślisz, czy to, co przydarzyło się Danielowi i Dylanowi, to zbieg okoliczności, czy cud? Wierzysz w cuda? Napisz w komentarzu, a tymczasem żegnam się z wami. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia wkrótce.